Jakie błędy popełnili obywatele polscy w dwudziestym wieku? To niełatwo odpowiedzieć, bo ten nasz wiek dwudziesty był niezwykle dramatyczny. Zaczynał się wtedy, kiedy jeszcze Polski ciągle nie było na mapach Europy. Nadzieje, paradoksalnie, pojawiły się w roku tysiąc dziewięćset czternastym, kiedy wybuchła wojna. Dla Polaków ona była nadzieją. Mimo że tragicznie ta wojna się zaczynała, bo po dwóch stronach frontu byli także Polacy, którzy strzelali do siebie. Także tutaj pod Łodzią w czasie tak zwanej Bitwy Łódzkiej. Ale Polska się wykuwała i potem walczyła o utrwalenie swojej niepodległości. Wojna bolszewicka, powstanie wielkopolskie wcześniej, powstania śląskie. To wszystko sprawiło, że wreszcie po kilku latach wojen, mimo że skończyła się pierwsza wojna światowa, ukształtowały się granice niepodległej Polski. I to było wielkie osiągnięcie polskich obywateli. Klęską powstania styczniowego było to, że powstańców wydawali polscy chłopi. Bardzo często tak bywało. Ponieważ propagandzie rosyjskiej udało się im wszczepić, tym chłopom, przekonanie, że to nie jest ich wojna, tylko wojna ich panów. Te same hasła pojawiły się, kiedy zbliżała się do Warszawy nawałnica bolszewicka. Ale polscy chłopcy ze wsi niekiedy szli na boso, żeby bronić Polski. Oni czuli już, że to jest ich Polska. Tyle dokonało się, tak wiele w ciągu półwiecza dzięki pracy wielu osób, które jakoś symbolicznie wyraża nowela Stefana Żeromskiego Siłaczka. Ale wiemy, że takich postaci polskiej szlachty, polskich szlachcianek, które szły w lud, ucząc dzieci polskie, chłopskie, polskiej historii, polskiego, języka polskiego, polskiej kultury, to przyniosło wspaniały owoc. Ale też wiemy, że powstała Polska, obroniła się, a potem były daleko idące podziały polityczne. Był przewrót majowy, który nie do końca przysłużył się dobru ojczyzny, chociaż Piłsudski uważał, że jeśli nie opanuje tej kolejnej anarchii, to Polska padnie. Potem był wspaniały zryw znowu obywatelski Polski podczas wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a potem kiedy powstało państwo podziemne, a potem kiedy byli żołnierze wyklęci. Ale było także i to bardzo smutne wydarzenie, że jeśli Polacy nie poszli na współpracę z Niemcami hitlerowskimi, to niemała część poszła na współpracę z bolszewikami. I zaczął się okrutny czas, zwłaszcza, zwłaszcza w czasie stalinowskim prześladowań. Mówi się, że dotknęły te prześladowania ponad sto tysięcy Polaków, prawdziwych patriotów. Ale potem były te zrywy, te powstania kolejne, począwszy od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Poznaniu, potem na Wybrzeżu w siedemdziesiątym, potem w siedemdziesiątym szóstym w Radomiu i Ursusie, potem, e, potem w osiemdziesiątym roku to już powstanie Solidarności i trwanie w oporze przez całe dziewięć lat do osiemdziesiątego dziewiątego roku i potem dalej. Myślę, że nie da się tutaj ukształtować jakiegoś obrazu biało-czarnego. Były różne momenty w dziejach, w dziejach naszej ojczyzny i dlatego tak skomplikowana, niejasna, niełatwa raczej odpowiedź.